Smak traktuję bardzo poważnie. Dzięki temu wiem, czy coś jest naprawdę dobre. Smak to również moje podstawowe narzędzie pracy. Cześć, mam na imię Szymon i od blisko siedmiu lat tworzę palarnię kawy Specialty Coffee Plant. Każdy dzień zaczynam od kawy, potem cupping,
Dobra.
a dalej biurowa codzienność, przegląd giełdowy, zamawianie surowego ziarna i próbek nowych kaw. Pracę często zabieram do domu, dosłownie. Kawa to sposób na życie, przyjemne uzależnienie i codzienne doświadczenie sensoryczne. Smak determinuje wszystko, co robię. Należę do tych ludzi, którzy żyją, żeby jeść, a nie do tych, którzy jedzą, żeby żyć. Może dlatego lubię gotować. Nie traktuję tego jako obowiązku, lecz jako formę wyrażania siebie. Lubię eksperymenty. Zimne lody z kawowym pudrem, czy grzanka przełamana moim ulubionym pomidorem. Jest w nim wszystko. Trochę przyjemnej kwasowości, sporo słodyczy, odrobina umami i szczypta goryczy. Pomidor to obok kawy coś, bez czego nie wyobrażam sobie życia. Jednak najwięcej radości daje mi gotowanie dla innych, bo dobrym smakiem po prostu trzeba się dzielić.